W końcu.
I hej. No w końcu, cały czas...
Ile czekałaś już na debiut?
A kto powiedział, że ciągle czekałam? Ja sobie odpuściłam już w tamtym roku, kiedy nie wyszło mi w innej federacji.
Ona o niego prosiła.
No dlatego mówię, że długo, długo czekałaś.
O, prosiła, prosiła. Widziałam, co pisałaś, że niby na kolanach prosiłam. Wiesz co?
To się zaczyna.
No bo tak było, przepraszam cię bardzo, nikt cię nie chciał do żadnej federacji wziąć.
Nie zdążyłem pytania zadać. Myślę...
Ile byłaś w Hajliku?
Słuchaj, nie mierz wszystkich swoją miarą, dobra?
Nigdzie kurwa cię nie chcieli.
Nie mierz wszystkich swoją miarą. A co ty zrobiłaś, że w ogóle istniejesz w internecie?
Tam jakaś afera kolanowa była w Szczecinie.
Co ja, ja kurde, robiłam to co ty tak naprawdę.
Tak? Czyli co?
Czyli robiłam siebie debila, tak jak praktycznie wszyscy.
<laughs>
Tu możemy się Olejnika zapytać, widzę się śmieje, jakaś afera
Ale zaistniałam.
Wiesz co, prze przesadziłaś na pewno z tym, co na początku powiedziałaś właśnie, jak się tutaj dostałam.
kolanowa była w Szczecinie. Ja się nie wypowiadam.
Dobrze wiesz, że propozycję dostałam dużo wcześniej, tylko cały czas odmawiałam. I tak naprawdę każdy tobie odmawia, bo nikt nie chce się bić z takim kotletem jak ty.
Co ty w ogóle gadasz?
Czujesz to?
Ale zacznijmy od tego, że co ty w ogóle mówisz? Ja przesadziłam? To ty szukałaś mojego adresu, żeby przyjechać pod mój dom, żeby mnie napierdolić.
A skąd niby takie coś wiesz?
<laughs> A, widzisz. No do kogo o to pisałaś, gdzie ma adres? I co myślałaś, że nikt mnie nie powiadomi?
A co ty myślałaś, że wyzywając mnie od szmat, to ja sobie poczekam na oktagon, żeby cię tam wyjaśnić?
No dobra, no ale sorry, no ja myślałam, że jak byłaś w projekcie Lady, to masz trochę klasy, ale widać w ogóle, że nie masz.
Sorry, ale nie pozwolę sobie na pewne teksty. No, ma klasę ta, która wyzywa innych od szmat.
Ale ja nie mówię, że mam klasy, no ale ty się uznałeś za taką, bo jednak idziesz do jakiegoś projektu, ta? No jednak widać, że ta, same patusiary stamtąd wychodzą.
No ja byłam w projekcie już dawno temu. Aha, największą patologią tutaj na tej, w tej federacji jesteś ty i masz szczęście, powinnaś mi buty czyścić za to, że w ogóle zgodziłam się wziąć z tobą walkę.
A wygrałaś ten projekt, nie wiem, czy wiesz. Ale ja mam bardzo duży kontrakt w przeciwieństwie do ciebie. Ty jesteś tu raz, dostaniesz wpierdol i szybko stąd pójdziesz.
No to zobaczymy, czy w ogóle jakikolwiek twój cios doleci do mojej twarzy.
Jest taka różnica, że więcej walk... O, a, przepraszam bardzo, ale z tego co wiem, no to jakoś dużej różnicy zasięgu rąk nie mamy.
No, ho, ho, ho. No i co z tego?
No i co z tego? No i co? No i to, że dostaniesz wpierdol.
No ale jednak mam i tak dłuższe ręce od twoich, jestem od ciebie wyższa.
A co ty myślisz, że ja nie najebałam takich kurwa dziewczyn jak ty?
No dobra, jedyną przewagę... Słuchaj, jedyną przewagę, jaką masz...
Myślisz, że twój wzrost, kurwa, nie wiem, jakiś ma do mnie problem? To, że jesteś wyższa, to w ogóle nie masz...
Wiedziałam, że nie, nie dobiję się tutaj, bo będziesz cały czas drzeć tą mordę.
To może ja się przebiję przez was.
No bo inaczej...
Zaraz wrócę z tym pytaniem, może dasz Magdzie odpowiedź, ale to ciebie zapytam jak... Bo Magda, pomimo że debiutuje w końcu, to jest faworytką według Fortuny.
No myślę dlatego, że jest wyższa.
No ale ty jesteś cięższa.
Tylko dlatego?
Znaczy, no, no, znaczy, no, ale ja, przepraszam bardzo, muszę schudnąć do twojej wagi praktycznie.
No ciekawe, kiedy zrobisz
No właśnie,
I będziemy mieć...
tą wagę.
Maluba, tutaj się zapytam, wstawiłaś na storkę, dzisiaj widziałem y, kawał schaba, tak patrzę na Wiolę i czy ona tego kotleta przypomina?
No nie, no wiesz, nie chcę, żebym była tutaj posądzona o jakiś body shaming, ale po prostu jej nazwisko Kotolecka mi się kojarzy z kotletem, więc może zostańmy przy tym.
To jest standardowe akurat, że to tak jest, więc ja już się po prostu tym nie przejmuję. Lecz no, tak czy siak musimy mieć taką samą wagę i ja taką wagę będę miała, więc no nie rozumiem.
Ale ty za to możesz mnie wyzywać od tranzoli, nie? No bo co, bo sobie mefedronek będziesz codziennie wciągać?
Więc ubijanie o kotleta to jedynie możesz zostawić przy swojej kuchni, tam gdzie wrócisz, a ja w oktagonie ubiję ciebie, pamiętaj.
Dobrze, zobaczymy, zobaczymy.
I twój wzrost w ogóle nie robi mi różnicy.
Może powiesz, ile ci jeszcze do mnie zostało tej wagi? Miałam ze sobą wziąć wagę, żebyś tutaj stanęła i pokazała, ile ważysz.
Słucham? Nie, oj, nikt nie będzie wiedział do ważenia.
No, dobra, dobra.
To Wiolka, a powiedz, co się zmieniło od ostatniej walki. Cały czas trenujesz? Jesteś w treningu?
Cały czas trenuję, tak. Jestem cały czas w treningu w przeciwieństwie do tej pani, która jest cały czas w melanżu, więc ja jest...
A, bo ty wiesz, co ja robię, tak?
No, pokazujesz swoje życie na story, no to więc się domyślam.
A skąd wiesz, że to nie jest podpucha?
No bo się domyślam, że to nie jest pod...
Taki mały mózg masz? Że nie potrafisz, kurwa, myśleć gdzieś dalej?
No bo wiem, że to nie jest... Ale ja wiem, że to jest... Po prostu wiem, że to nie jest podpucha, bo myślę, że nie masz po prostu wiernych...
No i dobra, no i z tego melanżu wyjdę prosto do oktagonu i ci najebie.
Bardzo nie masz wiernych kolegów, tak ci powiem.
Ojej, ojej, straszne. No i co? No i chodzę na melanże, no i co ci do tego? I tak będziesz leżeć i płakać.
No nic, tylko mówię, że no to ci na pewno nie pomoże w pokonaniu mnie.
Ważne, że Rata jest wierny, po co jej koledzy?
No ale Maluba wszędzie chodzi sama teraz, nie?
No właśnie, w ogóle...
Widziałem.
Słucham?
Wszędzie sama chodzisz teraz na imprezy.
No, bo trzy razy wyszłam bez Maćka i od razu już wszyscy o, o, o.
Maciej płakał, widziałem.
Słucham?
Maciej płakał, widziałem.
No. <laughs>
No nie byłoby jej tutaj, gdyby nie Maciek, no to wiesz.
O, ho, ho, ho.
Magda, a powiedz...
A gdyby nie kamerzysta, to gdzie byś była?
To...
Ja, ja bym pracowała. Ja tak czy siak bez kamerzysty, tak czy siak bym sobie dała radę, więc ty się o to nie martw.
A dziewczyny...
A ty bez Projekt Lady, co byś teraz, przepraszam bardzo, kiedy, co byś robiła?
Tak, i pchasz się do tych walk. Słucham?
Co byś robiła bez projektu Lady?
Pracowałam w banku. Mam magistra, mam wykształcenie, mam co robić, nie martw się o mnie.
No to dobrze, no to widzisz, masz coś.
Magda, powiedz, no śledziłaś na pewno walkę pierwszą w Wioli i nie uważasz, że wierzysz w to, że cały czas trenuje?
No niestety zobaczyłam to, musiałam. Masakra.
No bo dużo jest komentarzy, że...
Nie, wiesz co, mi się wydaje, że ona już dużo wcześniej trenowała, bo ja też dotarłam do filmiku jej starego za czasów właśnie kamerzysty, gdzie z dziewczynami robiły sobie sparingi, tam, że tam widać, że w parterze sporo umie, jakieś jiu-jitsu tam wjeżdżało dużo wcześniej. E, także no zrobiłam sobie jakąś tam analizę i...
Ale nie o to chciałem spytać, ale u was jest, u was jest fajnie, że nawet nie dokończy się pytania, a wy i tak jedziecie, <laughs> więc to jest <laughs> fajne.
To była amatorka dla twojej wiadomości.
E, chciałem zapytać, bo dużo ludzi zauważyło u Wiolki zmianę sylwetki, że widać, że trenuje.
A.
Czy ty też to zauważyłaś, czy tylko...
Nie, nie, to ja tego nie zauważyłam.
Aha.
Zauważyłam zmianę sylwetki u mnie.
Ale to co ty sądzisz na przykład o tym, że debiutujesz, a już jesteś faworytką?
Kasjo, nie widzisz, że sobie cycę powiększyła?
Co, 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 co? To co ty masz do moich piersi?
To zaraz o tych cyckach, Magda.
O Jezu. E, tak, tak,
Co sądzisz o tym, co sądzisz o tym, że jesteś jednak faworytką, pomimo że debiutujesz?
Sylwetkę zmieniłaś.
No na pewno ciąży na mnie troszeczkę większa presja. Ja też nie lekceważę tutaj mojego przeciwnika, bo wiem, że Wiolka już wychodziła do oktagonu, także zna te emocje. No staram się, chodzę na te treningi, tak. Nie piję alkoholu, chociaż moja przeciwniczka myśli, że to robię, bo ludzie myślą, ludzie myślą, że jak chodzę na imprezę, to znaczy, że co?
Ale ja nie powiedziałam, że pijesz na alkoholu. Ale ja nie powiedziałam, że pijesz alkoholu. Gdzie powiedziałam?
Słuchaj, ja chodzę na imprezę i nie piję od roku.
No, no właśnie, także mamy tutaj przykład.
Zda się.
Ja sobie...
Ja powiedziałam, że samo chodzenie na imprezy, że w ogóle masz cokolwiek, co innego robisz niż trening. To jest o tym i oni.
Ej, no dobra, a co ty u Dredziastego na Instastory ostatnio robiłaś?
Ja nie powiedziałam, że pijesz.
Halo?
Ale no to dobrze, raz.
No, no co?
A co inne przez trzy miesiące robiłam?
<laughs> No ale będziesz mi wypominać, bo dwa razy obejrzałaś moją storkę, tak?
Trenowałam, przez trzy miesiące trenowałam.
No i zajebiście i trenuj, ja pierdolę, to trenuj sobie nawet trzy razy dziennie, w dupie to mam.
Cały czas trenowałam. No dobrze, ale ty mam tak, od kiedy zaczęłaś trenować?
Ja patrzę na siebie, a nie na ciebie, rozumiesz?
Od kiedy, słyszę? No od kiedy zaczęłaś trenować, przyznaj się.
No od dwóch tygodni trenuję, no i co?
No od ilu?
Od dwóch tygodni.
A nie, a nie trochę krócej?
Nie. <laughs>
Dobra, Wiola, gdzie upatrujesz swojej szansy? Bo na pewno jesteś y, dużo bardziej podlana niż Maluba, także waga będzie twoim atutem.
Y, Jak widzisz swoje szanse tutaj w starcie z Malubą, która ma raptem dwa tygodnie doświadczenia?
Znaczy, wiesz co, ja tak czy siak nie, w żaden sposób nie lekceważę jej, bo wiesz co, może się wszystko stać, tak, w walce. Może być, wiesz co, jeden ruch, jeden cios i mogę paść, lecz no uważam, że,
Ciosa to ty zostaw, tak? Cichy z nimi wyjaśni.
wiesz, uważam, że mam największy moim, jeżeli chodzi o to, to jest charakter, który ja na pewno mam i ja się nigdy nie poddaję, o to bardziej chodzi.
Ja też.
Więc yy, myślę, że to jest moja największa przewaga i po prostu no nie dam sobie wygraną, dopóki, wiesz, daj, zawsze znajdę dla siebie siły, nawet mogę nie mieć tej siły i tak znajdę, więc dużo
No myślę, że twoją...
Troszkę zmęczona będziesz robieniem tej wagi.
oceniam swoje, swoje szanse wobec, wobec niej.
Słuchaj, wspomniałaś, wspomniałaś, że Maluba jest napompowanym pustakiem. Myślisz, że może bać się o swój wizerunek w ringu, że jak dostanie sztukę, to się będzie bała o swój wizerunek i wtedy to będzie twoja szansa, żeby dokonać dzikiej szarży na nią?
Znaczy wiesz co, wi- znaczy wizerunek, no że ona jako jest już tu, no to to już jest jej jakby naderwanie wizerunku, jeżeli chodzi o projekt Lady, moim zdaniem, no bo tam są grzeczne dziewczynki.
Nie, dlaczego? Jakoś mentorka z projektu Lady jest ze mnie bardzo dumna, że będę tutaj walczyć.
Ale słyszałam, że jak ktoś inny jest, no to już nie jest dumny.
Że co?
Jakaś, jakaś inna dziewczyna, która jest z projektu Lady, no to ona już jej nie lubi.
Nie wiem, nic mi o tym nie wiadomo.
Która, no to, no to tobie się tak
To zależy, jaki masz
No to co ja poradzę, że mnie
wydaje.
układ.
To potem ci, potem jak sobie to prze, bardziej przeresearchuję, to dam ci znać, o tak ci powiem, a wiem, że tak było, ale nie jestem teraz ci w stanie wspomnieć, że tak.
akurat wszyscy lubią, a innych nie? Okej. No trudno, no co ja poradzę, że wszyscy mnie lubią?
Ale no mniejsza z tym, no po prostu oceniam na swoje szanse duże, jeszcze nie dość, że mój charakter waleczny, to i tak oceniam je duże i jej wzrost po prostu. Em, miałam swoje też jakieś przeżycia w przeszłości, z myślę, że większymi od niej i dawałam radę, więc ona to jest dla mnie nic.
Znaczy ja się ogólnie cieszę, że akurat dostałam Wiolkę, chociaż na początku odmawiałam, ale potem stwierdziłam, że jednak jeżeli mam mieć debiut, no to fajnie mieć na dzień dobry jakieś wyzwanie, nie? Więc
Mam nadzieję, że tylko będziesz bardziej waleczna niż moja poprzedniczka. Że tylko nie jak tak samo była tak wygadana jak ty, ale w oktagonie się okazało, że trzy razy wypadła jej szczęka, potem się odwróciła, a miała bardziej wyparzony język niż ty.
no...
Mam nadzieję, że w oktagonie po prostu to się nie...
No to właśnie ja nie muszę tutaj e, udawać, że mam wypaść...
Że chociaż damy normalną walkę, a nie jak poprzednio.
No właśnie.
Dobra, to do was zaraz, dziewczyny, wrócimy. Widzę, że Wandalek tu się niecierpliwi.
Spoko.
Wandalek, jak? Po